Pytamy dzisiaj o datę szczególną, która się zbliża. Dla Polaków, dla mieszkańców Pszczyny również. Czy pan wie, co mogę mieć na myśli?
Dzień Święta Zmarłych?
Nie.
Nie.
Blisko.
To 11 listopada?
Nie jest to dzień, który jest na stałe wpisany w kalendarz.
A Dzień Nauczyciela.
Też nie.
Oj, to ja już nie strzelam.
Ale blisko, datowo bardzo blisko pan jest. Ta niedziela najbliższa nadchodząca.
Tak, wybory.
No, proszę
O, właśnie, o to wybory.
Jestem zdecydowany, jaką partię będę wybierał.
Jedna partia na tą gani, tamta na tą i tak w kółko.
Tak, na pewno wezmę udział w wyborach.
My uwielbiamy referenda, ale że idziemy świadomie i wiemy, o co chodzi.
No, żyjemy w sumie w dobrym kraju, nie oszukujmy się.
Referendum jest <laughs> bezczelne.
Dużo jest kłótni i chaosu i żeby tego już nie było.
15 października 2023 to ważna data dla wszystkich Polaków. Tymczasem zapytaliśmy mieszkańców i gości Pszczyny, czy wezmą udział w głosowaniu w wyborach parlamentarnych i jakie oczekiwania oraz nadzieje wiążą w związku z nimi. Wybierają się Państwo zagłosować?
Tak, oczywiście.
To jest obowiązek każdego obywatela przecież.
Myślę, że to jest i nasze prawo i tak naprawdę obowiązek.
My byśmy bardzo byli szczęśliwi, jakby niektórzy nie poszli.
Wybiera się Pan zagłosować?
Tak, oczywiście.
Na razie jeszcze nie jestem taka pewna co do wyborów, bo nie wiadomo, na kogo głosować.
Ja nie mieszkam tu w Polsce.
Nie mieszka Pan w Polsce. No rozumiem, ale może Pan zagłosować.
A no, mogę zagłosować.
Zawsze chodzę głosować.
Nie kwestia na kogo, ale to, że powinniśmy brać udział w wyborach, to jest nasz jakby demokratyczny obowiązek.
Jeżeli nie pójdą i kobiety, i młodzi ludzie do wyborów, no to w zasadzie to nic się nie zmieni.
No myślę, że powinna już być zmiana.
Jestem zdecydowany na oddanie głosów konkretnej partii. Moje oczekiwania się spełnią na pewno.
Nie powiem, że nic nie zrobili, dużo zrobili, a podejrzewam, że zmiana dobrze zrobiłaby.
Liczy Pan na zmianę, czy liczy Pan na to, że będzie tak, jak jest?
Że będzie tak, jak jest.
Czy jest dobrze? Dobrze się Panu w Polsce żyje?
Wydaje mi się, że tak.
O to chodzi, żeby zawsze patrzeć w przyszłość z nadzieją.
Lepiej, żeby było tak, jak jest, ale nie, lepiej, żeby nie było gorzej.
Wie Pan, że jednocześnie odbywa się referendum?
Tak, tak.
I weźmie Pan udział w tym referendum?
Tak, oczywiście.
Weźmiecie udział w tym referendum?
Nie, nie.
Ja jestem zdecydowana na nie.
Uważam, że to jest zbędne odwracanie uwagi po prostu. Chcę odmówić przyjęcia karty.
Nie dlatego, że będziemy głosowali na przykład na Platformę, tylko po prostu to jest niezgodne z zasadami.
Waham się jeszcze, ale nie podjęłam decyzji.
Ten moment i ta forma, jakoś mi to nie, po prostu nie, wszystko razem nie odpowiada.
Pytają nas na przykład o imigrantów, równocześnie zezwalają czy po prostu wydają nad wyraz dużo wiz.
Nie wezmę udziału w referendum.
To nie jest obowiązkowe.
Nie.
No to się jeszcze muszę zastanowić.
Nie odpowiada mi sposób, w jaki są skonstruowane te pytania.
W referendum nie będę brał udziału.
Nie odpowiada mi forma tego referendum. I nie wiem jeszcze, ale chyba nie.
Podejrzewam, że referendum choćby tak przeszło, to nikt nie jest za tym, żeby tu wpuszczać uchodźców. No takie są preferencje Polaków, no i mi się wydaje, że nie trzeba na to głosować.
Dla jakiej grupy społecznej jest szczególnie ważne, żeby pójść zagłosować?
Przede wszystkim dla kobiet mi się wydaje. Dużo kobiet nie głosuje, jest to bardzo ważne.
Myślę, że dla każdej grupy społecznej są ważne te wybory.
Na pewno dla młodych, ale ogólnie to dla wszystkich.
Trudno mi powiedzieć, na jakiej grupy społecznej. Myślę, że chyba dla nas wszystkich, ze względu na to, że patrząc, każda grupa społeczna ma swoje oczekiwania, każda grupa społeczna ma swoje jakieś plany z tym związane.
Gdyby kobiety wzięły odpowiedzialność w dnia 15 teraz października, myślę, że jest szansa, że obecna władza i ustrój się zmieni na korzyść.
Głównie myślę, że dla przedsiębiorców są bardzo ważne. Mąż jest przedsiębiorcą. Wiem, jak się pogorszyło, jak jest ciężko.
Żywicie więcej nadziei czy obaw?
Nie wiem. Nie wiem. Nie, myślę, że nadziei, zobaczymy.
Obawy zawsze są, ale myślę, że będzie dobrze.
Ja mam duże nadzieje, aczkolwiek boję się, że jest dużo zwolenników obecnej władzy.
Czy obawy, czy nadzieje? Mam nadzieję, że raczej wybierzemy, no tak jak każdy z głosem z własnego serca.
Nadzieja jak zawsze w każde wybory to jest na pewno nadzieja.
Ta cała otoczka, ta taka nienawiść gdzieś, która gdzieś tam w nas ludziach przemawia, mam nadzieję, że to po prostu się skończy.
Mam dużą nadzieję, że się wreszcie coś zmieni.
Niektórym się wydaje, że jedna opcja polityczna według nich będzie dobra, a po latach jednak stwierdzą, że źle myśleli.
Wywodzę się jeszcze z czasów komunizmu i to pamiętam te czasy. I patrząc na życie, które jest w tej chwili, no jest zdecydowanie lepiej.
Polacy to są mądrzy ludzie i mądry naród, także mam nadzieję, że coś się zmieni.
Mamy otwarte granice, możemy się przemieszczać, półki sklepowe zapełnione. Także ludziom, którzy tego nie pamiętają w ogóle, to jakby nawet sobie do głowy nie biorą, że coś takiego mogło być w danej chwili.
Nadzieję mamy na przyszłość, na lepszą przyszłość naszego kraju. Na lepszą przyszłość, na spokojniejsze życie, na koniec z tym, z takim szczuciem, nienawiścią.
Także tutaj tylko zachęcać i mam nadzieję, że wasza strona i cała tutaj pszczyńska społeczność będzie po prostu zachęcać młodych ludzi i kobiety, żeby poszły i zagłosowały.